Cześć, dzień dobry. Witam Was dzisiaj z rynku w Czchowie. Nawet nie wiecie pewnie, gdzie to jest. Godzina 12, więc idea Slow Ride Collective mocno robi nam się slow, ale my lubimy się wyspać. Na rynku w Czchowie zaczynamy nasz mini bikepacking śladami Velo Dunajec. Chcieliśmy w tym roku przejechać całą trasę. Niestety cały czas coś nam wyskakuje i nigdy to się jeszcze nie udało, więc trochę żeśmy zmodyfikowali. Zaczynamy tutaj. Dojeżdżamy. Plan jest taki, żeby dojechać do Jeziora Czorsztyńskiego, tam gdzieś przespać się i wrócić sobie z powrotem też tą samą trasą do Czchowa. Pogoda zapowiada nam się, jak widać, znakomicie. Myślę, że będą to całkiem fajnie spędzone 2 dni. A przy okazji mam nadzieję zrobić też i wreszcie recenzję torb rowerowych Restrap, na którym jeżdżę, z którymi jeżdżę już od dobrego miesiąca. Przejechałam PGR, przejechałam kilka innych wyjazdów. No i mam nadzieję powiedzieć coś konkretniejszego, bo sporo osób o nie pyta. Jezioro Rożnowskie. Prawie jak nad Gardą. Tylmanowa. Tak sobie jedziemy, jedziemy. Coś tam nagrywamy, ale nie za wiele. O Velo Dunajec nie będę wam za dużo mówić, bo wszystkie opisy i wszystko na pewno znajdziecie w internecie. O, ładnie? Właśnie. Jest ładnie i tak sobie jedziemy. Za 10 kilometrów Krościenko będzie jakiś obiad. No i tak w ogóle to sobie jedziemy i ma być pod górkę, a jest cały czas z górki. Nie żebym miała formę, nie? Bo to taka możliwość takiej nie ma. Ale ten trak coś na Velo Małopolska kłamie.
Beznadziejny fragment trasy. Nie chciałabym tędy jechać z dziećmi. Oj nie. Zatrzymaliśmy się na robienie zdjęcia, nie? Czekam, aż przejdą sobie turyści. Co postanawiają zrobić turyści? Uznają, że to też jest dobre miejsce na zrobienie zdjęcia. Gdybyśmy się tu nie zatrzymali, oni by się też tu nie zatrzymali, nie? To jest nawet zabawne, bo tak nam się zdarza praktycznie... Och, nie ma wyjazdu, żebyśmy w kilku miejscach tak nie mieli, nie? <laughs> Ale jest ładnie. <laughs> Sromowce Niżne. Odpoczynkowa kolka, jednak nie było obiadu w Krościenku, bo nam się nie chce jeść. Lampki już zamontowaliśmy, nie wiem, czy coś widać, ale sprawdzamy knoga. Będzie moc. Sprawdzamy, znaczy ja już generalnie tego knoga sprawdzałam wiele razy, ale teraz mam takie specjalne, fajne mocowanie <laughs> pod kierę. Nie wiem, czy widzicie, ale to jest zapora. Mamy to. 21. Dojechaliśmy do otwartego sklepu Frydman. Kupimy sobie żarełko i szukamy noclegu. Nie wiem, jak po ciemku go znajdziemy, ale myślę, że damy radę. A przy okazji mały bikepackingowy pro tip. Plecaczek ultra nano, cienki, malutki w ogóle. My mamy akurat Sea to Summit, ale podobne są do kupienia w Decathlonie. Bardzo przydają się w momencie, kiedy robimy zakupy już na wieczór i mamy je do czego schować. Może jakieś łyżeczki?
Nie mam, ale mam dwa nożyki.
<laughs> Dobry wieczór. Jesteśmy już na kwaterze. Takie skromne M1, ale nie pogardzę. Nawet udało się coś zjeść. Tu się coś jeszcze gotuje resztkami gazu, bo okazało się, że wzięliśmy prawie pustą butlę. Zawsze musi coś być fajnego. Ale generalnie chyba fajnie. Fajny był ten dzień, chociaż trochę.
Mówiłem, że to nie są łatwe rzeczy.
<laughs> Z mambą nigdy nie jest łatwo. No ale to my za chwilę będziemy szli spać. Godzina 10:30. O 11:00 Lulu. No i chyba się wyspaliśmy. Po jasnoku wygląda to tak. Wyspany? <laughs> No, ja Artura nigdy nie pytam, bo on zawsze marudzi. Obóz już spakowany. Rower też już zapakowałam, więc myślę, że to jest bardzo dobra i najlepsza pora na to, żeby wreszcie powiedzieć Wam o Restrapie. Z tymi torbami jeżdżę już od jakiegoś miesiąca, nawet chyba trochę więcej. Otrzymałam je od polskiego dystrybutora przed wyścigiem Poland Gravel Race. Polski dystrybutor Bike RS w Krakowie, tam też można znaleźć te torby i kupić je w ich internetowym sklepie. Dostałam je, ponieważ szukałam odpowiednich toreb, które spasują do tego roweru. Canyon Grail ze specyficzną dwupłatową kierownicą. Niestety rama na mój wzrost 1,62 m, wielkość XS, więc też bardzo ciężko zawsze jest cokolwiek wepchnąć do środka w postaci framebaga. No i szukałam czegoś kompaktowego na tył. Ostatnio w rowerowych internetach zaobserwowałam takie ciekawe zjawisko, że wszyscy rowerowi influencerzy zapewniają o swojej obiektywności. Ja myślę, że ja tego nie muszę robić, ponieważ po tylu już testach i tylu opisach różnych rzeczy, które gdzieś tam polecałam, no myślę, że wiecie, jak sprawa się ma. Używam zazwyczaj tylko fajnych, sprawdzonych rzeczy, takich, których już od samego początku myślę, że się na nich nie zawiodę. No i dokładnie tak było i jest z Restrapem. Są pewne minusy, no ale to za chwilę właśnie o nich opowiem Wam. Zacznijmy od tego, że dostałam zestaw w wersji Race, to jest najwyższa seria restrapowa.
Frame bag w wersji Race, saddlebag Race, no i tutaj <laughs> wyjątkowo nie Race, canister bag. Bardzo fajna sprawa, bo wszystkie te rzeczy są totalnie wodoodporne. Sprawdziłam je tydzień temu przy okazji burzy, która złapała nas pod Sulejowem. No, 20 minut jazdy w ciągłym ulewnym deszczu, jakby kran skręcił się z nieba. Kran skręcił się z nieba, no dziwne, ale 20 minut jazdy w takim deszczu, że mało co by wytrzymało. Wcześniej przy deszczach jasne sprawdzałam te torby, natomiast no, ta burza była naprawdę bardzo mocnym wyzwaniem dla tych toreb. Jeżeli chodzi o framebaga, framebag 4 litry. Z jednej strony zamek z dużą kieszenią, z drugiej strony taki sam zamek z mniejszą kieszenią. Widać, że jest tutaj jeszcze specjalnie mocniejszy materiał. Naprawdę jest to mocno nieprzemakalne. Bardzo fajne są te detale w Restrapie. Tutaj na przykład ten uchwyt zrobiony z takiego materiału gumowego trochę. Te zapięcia bardzo mi się podobają. One są z takim specjalnym tutaj systemem blokowania. Takie małe rzeczy, detale, a robią robotę. Wszystkie loga dla bezpieczeństwa są odblaskowe. Z drugiej strony jest taka gumeczka, też mała rzecz, a fajnie to wszystko tutaj ze sobą współgra. Rzepy super jakości. Bardzo fajna torba. Wybrałam ją właśnie specjalnie do tego roweru, aby tutaj spasowało ładnie z ramą. Zgrało to się idealnie. Jestem z niej bardzo zadowolona i myślę, że jeżeli przyjdzie mi zmiana, jeżeli przyjdzie mi zmieniać rower, to będę jej używała na pewno w dalszym ciągu. No i saddlebag w wersji również Race. Jak widzicie, Restrap preferuje system uprzęży plus wkładanego do niej worka. Ja myślę, że to jest bardzo fajna i wygodna sprawa, ponieważ wyciąganie tego jest bardzo szybkie. Tutaj mamy taki bardzo fajny otwierany zameczek i już można wyciągnąć ten worek. Teraz to już jest tak mocno naciągnięte, że jedną ręką będzie mi ciężko to zapiąć, ale postaram się o to zrobić i mam nadzieję, że rower się nie przewróci. Jeden minus. Dosyć specyficzne podciąganie worka i system montażu tej uprzęży. Ja jeszcze tak nie do końca się przyzwyczaiłam do tego. Jestem zwolenniczką Apidury, w której bardzo fajnie dociąga się worek do siodła po to, żeby nie dyndał.
Tutaj jest dobrze, ale jednak mam wrażenie, że Restrap chciał zrobić coś oryginalnego, ale nie do końca, no nie do końca mu to wyszło. Z workiem mam też problem taki, że nie zawsze jestem w stanie go tak równo ułożyć, aby miał on taki wygodny kształt, żeby włożyć go do tej uprzęży. Podsumowując, fajny system, to, że jest uprząż plus worek, super, bo możesz sobie worek wziąć. System dociągania do siodła odjęłabym jeden punkt. Dodałabym punkty na pewno za te szybkie mocowanie. Tutaj bardzo fajny na magnesik zapięcie. Generalnie myślę, że tak w skali od 1 do 10 dałabym tej torbie 8. No i idziemy do przodu. Rzecz, o którą pyta najwięcej osób. <laughs> Kanister bag, najczęściej stosowany właśnie w rowerach szosowych. U mnie bardzo fajnie zgrało to z tą kierownicą. Jak widzicie, <laughs> ta torba praktycznie leży na tym dolnym płacie kierownicy. Pojemność chyba 2 litry. Szczerze mówiąc, zapomniałam. Bardzo dużo rzeczy tutaj się w środku zmieści. Również mocowania mamy na te małe zameczki, nie wiem jak to nazwać. Mamy też spacery od kierownicy, które pozwalają trochę odsunąć tą torbę. Torba w środku naprawdę jest bardzo pojemna, dużo rzeczy się tam zmieści. Ja zazwyczaj wożę tam jakieś powerbanki, lampki, batony, jedzenie, kurtka nawet, no naprawdę sporo. Z boku mamy kieszenie z siateczką, gdzie zawsze też coś sobie drobnego możemy włożyć. Torba również całkowicie wodoodporna. Z minusów, no jestem jednak przyzwyczajona do tego, że zawsze torby tego typu mają od dołu mocowanie do mostka. Tutaj tego nie ma, więc jak jeździmy na wertepach, torba potrafi skakać. Ja tutaj mam mocowanie Garmina zrobione w ten sposób, że przyczepiam Garmina. No ze dwa razy mi się zdarzyło tak, że wypięło mi po prostu Garmina tutaj, bo torba latała. Z dziwnych rzeczy nie wiem, czemu tu jest to po jednej stronie. Chyba wolałabym, żeby był taki pasek umożliwiający wczepianie na całej długości, czy to lampkę, czy to ewentualnie jakieś gumowe, takie czasami są fajne rzeczy, które jakieś coś się przyda się, można tutaj wtedy sobie przymontować. Całkowicie też wodoodporny, kryty zamek. Torba też podczas burzy wspomnianej wcześniej w ogóle nie przemokła i wszystko w środku było suche. Jedyne co też nie lubię tego, jak jedziemy, to Mam nadzieję, że to słychać. Czasami dzwonienie tego zamka na zjazdach, podczas jazdy bywa irytujące. Ja też muszę przyznać, że stosuję te torby głównie w takim terenowym jeżdżeniu, gdzieś po szutrach, po górskich, leśnych ścieżkach. Podejrzewam, że na szosie minus w postaci braku mocowania do mostka praktycznie nie istnieje i nie ma z tym problemu. Tu nie powiedziałam jeszcze, mamy też gumeczki, których nie włożyłam, a można sobie je włożyć i wtedy paski nie latają. Podsumowując, bardzo fajne torby, zdecydowanie polecam. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, zakupić, można podjechać sobie do Bike RS w Krakowie, a jak nie, zamówić internetowo. Ja na pewno będę jeszcze z nich korzystać. W skali od 1 do 10, tak jak mówiłam już wcześniej, ta torba 10 punktów całkowite. Tutaj małe minusy, ósemka, kanister bag dziewiątka. Także jest to naprawdę produkt, który mogę z czystym sercem polecić. To tyle już mojego przydługiego gadania. Mam nadzieję, że coś rozjaśniło Wam się, jeżeli chodzi o torby Restrapa. Ja je zdecydowanie polecam. My już spakowani. Nocleg nad Jeziorem Czorsztyńskim zdecydowanie się udał. Dzisiaj wracamy 100 km. Velo Dunajec. Tak trzeba żyć.